Witajcie widzowie, dzisiaj kolejna nocka na Klekocie.
Hello, boys! I'm back!
Jesteśmy z chłopakami Piotrek, Kacper, Oskar, Wojtek i łowimy dzisiaj ryby. Witamy w kolejnym vlogu, do zobaczenia potem. Pff, mamy wstęp. Ja pitole. Piotrek, mam pytanie.
A, dwadzieścia trzy.
Bo osiem, ale pięć złotych już odjąłem. Co
Pytanie mam.
No.
mi dałeś na bilet?
Dlaczego masz ostatnią przelotkę do góry nogami?
No bo tam jest, nie wiem, ta szczytówka. Kiedyś zrobiłem tak.
Ile kosztował kebab?
No.
dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem, tak?
I yy, wędka mi się złamała.
Aha.
I dałem tam metalowe takie i tyle.
Tak, M to mieszane.
Ale masz spodenki.
O kurde, widziałeś to?
O kurde.
Jest?
Klips, klips, klips! Klipsa zdejmuj! Jest, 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 jest. Ty byś pomógł, a nie!
O kurde.
O, podbierak.
Gdzie mam teraz dojść?
Z podbierakiem gość tu idzie już, ja pier... Dobrze, że mamy gościa z podbierakiem już. Chcesz tak wyglądać na Vlogfishu? Co tu robisz?
O, uczę się.
Spokojnie, spokojnie.
Ale fajnie, ciekawe co to złapałeś. Fajnie się wędka ugina, fajnie pracuje.
Podejdź, odejdź, odejdź.
Wszystkie zestawy!
Weź, bo mi zasłaniasz podbierakiem!
Wszystkie zestawy H mam teraz zerwie.
Ja dopiero zarzuciłem.
Oskar, widzisz ją?
On jej nie kontroluje, nie widzisz?
Oskar, wchodź tam.
Ej, jakiś brzdąc! trzydzieści pięć centymetrów karp.
No szok, no dramat po prostu.
Uwaga, uwaga. VlogFish, ryba. Co to za ryba?
Tam na mapę ją połóż.
No co, no sam powiedz, nie?
Okej, muszę to ocenić. O, leszczyk! Pan leszcz.
O, jak się oplątał.
Dobra, tego nie będziemy pokazywali. To, co zostało wyłowione, niestety nie nadaje się do pokazania na kanale. Nie chodzi o to, że zrobiliśmy jej krzywdę czy coś. Wojtek stwierdził, że to jest za mała ryba. Czekamy na większe okazy. Do zobaczenia potem.
Nie w tą stronę.
Chodźcie. Chłopaki, patrzcie, braniec! Braniec, braniec.
Albo nie ma.
Mamy pierwszą piękną rybę. Nie, to nie jest ryba. To jest mięso armatnie.
Żadna ryba.
I właśnie zarzucamy. Tak, mięso armatnie żeśmy dostali.
Czy podczas tego, gdy spałem, coś się działo?
Nie.
No to idę spać dalej.
Ale Wojtek wyłowił mięso armatnie. A skąd wyłowiłeś to mięsko? Czy ta rybka ci dała? O, co ty robisz?
Świeć mi na niego.
Ty, ale myślę, że on też by chciał coś wyciąć.
Nie, nie ma.
Nie ma?
Na pewno?
No mi świeć.
Poplątało się chyba tylko.
Hmm, no dobra, to zostawiamy cię z tym.
Ale nie, muszę, po, potrzebuję świecenia.
Idziemy dalej. Albo dobra, to pokażesz nam co, na co łowisz, co i jak. Daj mi tą latarkę, bo nie umiesz.
Pokażę wam, ja pokażę wam jaki... O, jest ryba u niego chyba. Nie ma. Na razie jedyne co wam pokażę, to jak się zestaw splątał.
Tak?
No.
Nie wstydzisz się tego?
Patrz. Patrz, tu jest zanęta.
Jaka?
Miód malina.
<laughs> Miód malina.
Biorę, wsypuję do środka. A nie, wylatuje. Wkładam. Nagrywaj to! Jak ja tłumaczę, to ty musisz nagrywać. O.
Tak jest.
Ja tutaj biorę, obwijam kulkę wielką.
No.
Taki zestaw z kukurydzą.
Mhm.
Wrzucamy do
I z Kasprem.
dwa bułki.
Poszło.
Może matę panu rozłożyć?
A weź rozłóż. Może rozłożyć.
Już wiemy co?
Nie.
Jeszcze.
Jeszcze nie wiemy.
Nie wiem, czy dobrze.
Podejrzanie K B, ale to jeszcze nie jest.
Coś, coś tego podnieść.
Idź mi z tym.
O, tak. Jest karpik.
Wchodź do wody.
Wejść tam, wejść tam pod...
Nie, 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 nie,
<laughs>
Panu podebrać?
nie ma potrzeby.
Ładny idzie, ładny.
Oj, ładny. Pan był z piętnaście minut.
No.
Ale to wiesz.
My byliśmy całą noc.
O kurde.
Technika.
Może tym większym podbierakiem. Ucieka, ucieka.
O kurka.
To może być problem.
Że mówię, nie, że go wypuścimy, płynął i są w podbierakach, jakby buzi by ci zdjęcie zrobili, to taki jesteś.
O, ładny. Ładny.
Jakby nie był ładny, to ten was nie wołał.
To żeby był wyciągnięty.
No.
No, tutaj małe też dobrze walczą.
Weź.
Weź, bo ty wiesz co robić, Piotr, chociaż.
Dobra, ja się chyba.
Podbierzemy tym dużym?
No, no podbierzę.
Zrób, bo ty wiesz co robić, co nie?
Czekaj, czekaj, dobra. Tylko.
Tu jeszcze możesz sobie podbierać,
To wiesz, że się
Poczekaj.
ale jeszcze masz tu dużo zapasów.
później nie, nie, ciągnie podbierak, a, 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 a nie. Dobra. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Widzisz, skurczy, no co mogę zrobić?
Nie no, trochę bliżej musi być.
Co mi po obiektywie chodzi, czy mi się wydaje?
Co byś chciał powietrze złapać, to...
Z pana Holu będzie osobny odcinek ciekawszy niż od naszej nocy.
O, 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 o. Dawaj, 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 dawaj. Nie, nie, bo, bo, bo zerwiesz. Nie, tak, dobra,
Nie, czekaj, tak, tak, tak,
Jest, jest.
ciąg do siebie, ciąg, ciąg.
tak, tak. Nie, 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 nie do góry.
Ciąg, ciąg, ciąg.
Nie do góry. Tutaj, o.
Bo, bo, bo złomiesz. Nie jest taki duży, kurwa. O, i teraz bierze się za to. Za to bierze jedną ręką, a tu trzymaj drugą. I dawaj,
Albo się wyczepia.
O kurde, jakie bydle.
i dawaj, i dawaj na mapę. Wyjmiemy go teraz.
O.
Zdychę będzie miał, podejrzewam.
Idź mi stąd.
Dobra, dobra, o, no.
Wyprostujemy wagę.
Pociąg.
Zero, nie wiem, czy tam się nie podwinęło na środku.
Już, już, już jest dobrze.
Jeszcze trochę tu dojechać.
No, osiemdziesiąt jeden. osiemdziesiąt jeden, tak.
Hm.
Ja pitole.
Ale bydle.
Stop, o, stop, stop. A, a ja idę po... Czym zważyć w samochodzie mam.
Gdzie te kaczki mi tu?
Pan Powaga właśnie poszedł do samochodu. Czekamy.
Co się z tym skarb?
Dobra, chłopaki, ile może ważyć? Chwilę przed ważeniem.
Eee,
trzynaście.
Ty jak myślisz?
na oko dziewięć.
Ile może ważyć?
Dziesiątka równo.
Ile pan stawia, ile waży?
Dycha.
Dycha. No to zobaczymy, co waga pokaże.
Dycha plus. Dycha plus.
O!
Mały.
Nie rzucaj się.
Mongo musi uspokoić.
Który mocny? Dźwigaj, bo ja nie mam siły.
Kilo są?
Są kilo. Zaraz sprawdzimy.
Od waszej strony jest licznik.
No.
Tu, tu, tu równo, równo. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No dawaj.
A, dobrą dychę. <laughs> No.
Dycha.
Dycha bez... Ba, no, dycha.
Pół kilo waży, to, to, to dziesięć. Jeszcze raz weź. Weź jeszcze raz. No, niech się uspokoi. dziesięć, dziewięć. Nie.
dziesięć dziewięć, no to...
Dobra, ale nie, to to paruś.
O, uwaga.
Silni masz, chłopaku, no. Przytrzymaj to. dziesięć, dziewięć, pół kilo waży to dziesięć, cztery.
Ja pitole.
<laughs>
Ach, jeszcze zdjęcie mi zrobi, i.
No pewnie.
No.
O. No widzisz, nie, nie tak łatwo jest. O, dobrze, bardzo dobrze. No.
Jesteś cudny. No mamy to, mamy to.
Nie, nie wyjdzie. Można zapiąć jeszcze, ale nie ma potrzeby. No.
A Piotrek to.
Uważaj, czekaj, czekaj, czekaj. O, już.
No to pan młodzieży Dzień Dziecka zrobi.
No. Pójdzie, pójdzie, on jest mocny.
Ładnie walczył to.
Hmm. Ale widziałeś, był podpięty i, i, i się nie wypiął.
Pięknie.
No.
Teraz do mnie płyń.
Ale wydaje mi się, że dobrze był wpięty, po prostu gdzieś tutaj przy tych tatarakach się mógł wypiąć i się podpiąć.
Aha.
Teraz płyń do mnie.
Dobra.
Postanowiliśmy sobie łowić teraz na spławiczek, na numer czternaście, na robaczka i oglądajcie rezultaty.
O kurwa. Tnij, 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 tnij.
O!
Kurwa, tak jak ci wystawiam, to, to, to na co ty czekasz? <laughs> Co nauczony, że ci musi wciągnąć. Gówno. O, widzisz, jaką masz sztukę? Nie, nie, nie. Kurwa, poczekaj. O chuj ty. Do ręki bierzesz, a nie kurwa, zostawiasz wędkę i le lecisz do wędki.
Okej.
Kto, kto, kto sobą rządzi? Wędka czy ty? Tu możesz mieć rybę zawsze, kurwa, tak jak o. A nie, widzę, ściągasz do końca i później cofasz wędkę i le le lecisz do wędki. No.
No, ciekawe, czy się nagrało. O, nagrało się! Mamy rybę. O, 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 o. Nie wiem.
Ukleja.
Odpiąłeś ją?
Nie, chociaż nie, to chyba krąp jest. No, mały krąp.
Odpiąłeś ją? Tak, no to dobrze.
Ale fajna ryba.
Tak.
Drodzy widzowie, dzisiejszy dzień to jest jakiś fenomen, jeśli chodzi o zabawę z spławikiem. Cieszymy się, że możemy to dla was robić. My mamy fun, wy macie co oglądać. Co mogę jeszcze powiedzieć? I to będzie koniec całego materiału, który zgromadziliśmy przez całe półtora dnia.
Bardziej z entuzjazmem.
Nie mam siły już nawet mówić. Zapraszam was do kolejnych naszych produkcji, do tych wcześniejszych, jak i późniejszych, które będą w przyszłości. Będą tu, tu, tu i tu. Żartowałem. Elo.